Mamy to. Pierwszy w historii drużynowy medal dla Polski Mistrzostw Świata w lotach narciarskich. Jest dziewiętnasta trzydzieści. Michał Adamczyk, witam Państwa i zapraszam na wiadomości.
Dzień dla nas zakończył się super z medalem. Super, że, że mamy taką drużynę.
Polska drużyna z brązowym medalem Mistrzostw Świata w lotach.
Nie było to łatwe, walczyliśmy do końca i pokazaliśmy takiego fajnego ducha walki.
Trzeba obniżyć temperaturę dyskusji, szukać porozumienia.
W Brukseli spotkanie szefa polskiej dyplomacji z wiceprzewodniczącym Komisji Europejskiej.
Od początku powołania rządu Mateusza Morawieckiego trwa pewna ofensywa dyplomatyczna.
Bardzo kocham babcię, bo jest blisko mnie.
Życzenia na dzień babci i dziadka.
Szacunek należy się nie tylko od osób młodszych, od dzieci, od wnuków, ale również od całego społeczeństwa.
Stoczyli pasjonującą walkę z Niemcami o trzecie miejsce w konkursie drużynowym Mistrzostw Świata i tę walkę wygrali. To historyczny dzień w historii polskich skoków narciarskich. Historyczny, bo pierwszy raz drużyna stanęła na podium Mistrzostw Świata w lotach. A my łączymy się z Oberstdorfem, gdzie jest Mateusz Nowak. Stoch, Kubacki, Hula i Żyła. Oto nasi medaliści. Powiedz, co mówili po tym emocjonującym konkursie.
Wszyscy jednym głosem mówili, że ten medal to efekt ciężkiej pracy całego zespołu. I faktycznie biało-czerwoni skakali dzisiaj niezwykle równo i to było kluczem do sukcesu. Najbardziej emocjonalnie na ten medal zareagował Stefan Hula, dla którego był to pierwszy medal na tak dużej imprezie i który z trudem powstrzymywał łzy. Więc bez wątpienia faktycznie był to historyczny weekend dla polskich skoków narciarskich, bo Polacy przełamali wielką niemoc, która do tej pory towarzyszyła im na skoczniach mamucich.
Kamil Stoch.
No i teraz metry, metry, metry.
Tym lotem Kamil Stoch zapewnił Polakom pierwszy w historii drużynowy medal Mistrzostw Świata w lotach.
Wyjeżdżamy ze srebrnym i brązowym medalem.
Coś, o czym jeszcze tydzień temu po konkursie w Kulm, w którym nie szło biało-czerwonym, marzyli tylko najwięksi optymiści.
Tak udanie startujemy.
Każdy medal to jest nagroda za pracę, poświęcenie i wyrzeczenia, które wkładamy. Ale medal w drużynie, no to wiadomo, że to jest zasługa nie jednego, ale, ale wszystkich, całej, całej czwórki.
Już pierwsza seria to równe i dalekie skoki Polaków, choć bez błysku.
Dość wysoko leci, żeby nie spadł, tylko doleciał.
Tego nie zabrakło rywalom.
Po czterech skokach zajmowaliśmy czwarte miejsce ze stratą zaledwie czterech dziesiątych punktu do trzecich Niemców i jedenastu do drugich Słoweńców.
Dobra prędkość na progu, sto cztery kilometry na godzinę i daleko, świetnie leci.
W drugiej serii nasi skoczkowie skakali zdecydowanie dalej od gospodarzy. Dzięki temu udało nam się sięgnąć po upragniony brąz.
Moje emocje już wzięły górę i, i ciężko mi było utrzymać łzy, bo jest to dla mnie naprawdę wyjątkowa chwila i, i bardzo się z tego cieszę. Dostałem też szansę wystąpić w drużynie i myślę, że ją wykorzystałem.
Poza zasięgiem rywali byli fenomenalni Norwegowie, którzy kolejny raz udowodnili, że na mamutach nie mają sobie równych.
Są w niesamowitej formie, było jasne, że dzisiaj nikt nie zdoła ich pokonać.
Ski flying shape, unbelievable ski flying shape, and uh, it was clear that nobody can beat them today.
Skakali po prostu w innej lidze.
Leci, leci, będzie liderem.
Nas bardzo cieszy drugi na tych mistrzostwach medal dla Polski. Wczoraj na drugim stopniu podium konkursu indywidualnego stanął Kamil Stoch.
Medale, i to dwa zdobyte w indywidualnym i w drużynowym konkursie, tylko świadczą o sile zespołu, a ta siła zespołu jest pokazywana od początku tego sezonu.
I jest Polska.
Teraz kolorowa karawana skoczków przenosi się do Polski.
Piotr Żyła, Stefan Hula, Dawid Kubacki, Kamil Stoch w tej kolejności startowali i w tej kolejności zdobyli brązowe medale mistrzostw.
Już w piątek kwalifikacje do konkursu w stolicy Tatr, Zakopanem. Mateusz Nowak, Wiadomości, Oberstdorf.